Aż się głodna z tego rozmyślania zrobiłam.
Ma.
What? Co, wracamy ten?
Na West Point chyba, no.
Czy na jezioro jeszcze jedziemy?
Na jezioro, bo mamy wędki. Pang, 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 pang.
Ach, pach, pach, pach. Dobra. Mamy młot?
Jest młot, ale jest z tyłu.
Że kolejny? What the fuck? <laughs>
<laughs> Jakiś glitch.
Chyba ta.
Mnożą się.
Oj, kolejny? What the fuck? Co się stało? Ej, no zgasł nam samochód.
Wyglądamy, jakbyśmy jechały na wakacje.
No jedziemy nad jezioro. Kurwa, zgasło. Królik niebieski.
Co za polowanie na zające.
Jak was obserwuję.
Okej. Understandable. Czy ktoś potrzebuje kupę? Czy on mnie szybciej złapie przez szybę? Help! Au!
Gdzie się próbują otworzyć? Gdzie się trzepią? Na górze? Znowu?
Nie, chyba.
Nie wiem.
Robimy spin-off Patusiar na wakacjach.
Tam scena.
Tak zwana muszla koncertowa. Oj, bardzo cienko się robi.
Tego jednego nie widziałam. Weź tam wytnij te drzewa.
Tylko pilnujcie mnie.
Chodź, nie ścinaj.
<laughs> Chodź, Monika dojedzie jakimś cudem.
Ups. <laughs> Też go nie zauważyłam.
O no.
Ej, kurwa, ja cięłam to drzewo, a ty przyjechałaś już dawno obok mnie.
No mówię, chodź, nie ścinaj.
No.
No jakim kurwa cudem? Pany kurwa drzewo.
Dlaczego nie pojechałaś przez dróżkę?
Nie wiem. Dobra, chuj, parkuję.
Jezus Maria. Przerażające to miejsce. Aha, i to ma być nasz dom, gdzie są drzwi.
O, wow.
Wychodek, kurwa.
Luksus.
To albo idziemy na drugą stronę jeziora i tam są budynki, albo idziemy w głąb lasu i tam są dwa budynki.
Nie wiem, ja jestem...
Idziemy na drugą stronę jeziora. Prowadzę tira i sram do żwira.
Ej, pamiętacie <laughs> odcinki Szkoły Przetrwania?
<laughs> Nie.
Ja też.
Nie, ja też nie.
Kurwa, nie można przepłynąć. Jezu.
Płytko tu już je. My do końca tam musimy nakurwiać?
Ja pierdolę.
Nie zauważyłam <laughs> tego.
Kurwa. No chyba joke. Z drugiej
Ej.
O.
strony mógłby się pobiec.
Zacięłam się.
Jak zacięłaś się jeszcze?
O gałąź.
To co ty robisz?
O, no dobrze.
Nie wiem.
Dobrze wam tak wszystkim. Gdzie wy nas powiedzieliście?
What the fuck, bro?
Sorry, kurwa. Ja pierdolę, czy to krew? Biegnę dalej.
Ja zaraz zadyszkę będę miała.
Guys, gdzie jesteście?
Ja? Za tobą, ja ciebie widzę.
<laughs>
Okej.
Kurwa. Idę między drzewami, kurwa.
Co kurwa zrobiłyśmy w tej grze?
Gdzie ja jestem?
Chodź na prosto, bo znowu będziesz musiała tego. Ja mokra.
Masochista.
Też jestem mokra, no.
O.
Na mój widok.
Mhm.
Aaaa!
Jak wyskoczy nam na mordę, to wiecie, że ja się obsram?
<laughs> Ja też.
<laughs>
Ja pierdolę, czemu jest tak gęsto?
Słyszę.
Ja też. Budynek.
To też jest kibel. <laughs>
Najlepszy biwak pod tym względem, że całe jedzenie zostało w tym.
A może ten szczur jakiś jest? Nie ma.
Ej, ale wiecie, co jest najlepsze? Że ja mam jakby i tak koci wzrok. Ja nie wiem, jak wy to musicie widzieć.
Koła jakiegoś kultu.
To jest szkółka drzew!
<laughs> Nie ma jedzenia, kurwa, w kuchni.
Kibel.
Kurwa, serio? <laughs> Podobają wam się moje majtki.
Mhm. Kurwa.
<laughs>
Idzie ktoś ze mną się umyć?
Ja.
Jezu, w końcu czyste będziemy.
Kibel myjesz?
Tak.
<laughs>
Co? <laughs>
Nie można?
Good one, good one.
Jesus. Nieużywany. Jeden jest w środku.
Jest kurwa za ciemno, żeby zobaczyć włącznik nawet. Co to za szopisko? Kolejna szopa.
Mhm. Gdzie ty jesteś?
A ty poszedł do tego po prawo na górze?
Nie wiem, gdzie poszłam.
Okej.
<laughs>
Tutaj też kurwa światła nie ma.
Nie wiem, nie mogę znaleźć.
Nie ma.
A się wystraszyłam.
Odejdź, menu, bo nie mogę nalać wody.
Nie, nie.
Idziemy na ryby.
Idziemy na ryby.
Nie, nie.
O!
A wiecie, czemu nie ma ognia? Bo jest wyłączony.
Thanks for today, było bardzo miło. A teraz bardzo nie chce mi się iść myć, ale muszę. Bo pamiętajcie, dzieci, myć się trzeba. Nie można kurwić.
<laughs> Okej.